Witam was serdecznie na kanale Klasyka, nazywam się Karolina Ziętek i dzisiaj przekażę wam wesołą nowinę, bardzo dla mnie ważną i być może osoby, które nie tylko subskrybują ten kanał, ale też ten mój pierwszy kanał, który prowadzę już od 9 lat Karolina Ziętek, no już wiedzą, ale stwierdziłam, że tutaj też się muszę pochwalić i przy okazji stworzyć dla was fajny retro makijaż, moją nową paletą paletą, która powstała we współpracy z Tune Cosmetics, polską marką to jest moje spełnione marzenie mój pomysł, który był już dawno w mojej głowie, oczywiście pomysłów tutaj mam mnóstwo na przeróżne kosmetyki ale różne pomysły pasują do innych marek tak jakby, więc tutaj nie wyobrażałam sobie żeby tego pomysłu nie zrealizować z marką Tune, która już sama z nazwy sugeruje, że jest to taka bardzo muzyczna marka jest mocno związana z muzyką więc no musiałam, musiałam po prostu zrealizować ten swój pomysł okładka, wszystko, wszystko jest po prostu moim pomysłem. Mixtape, kaseta, składanka. Tutaj szczególnie chcę poruszyć ten temat, bo wiem, że dużo jest osób, które urodziły się w latach 80., -tych, 90., -tych, nawet wcześniejszych, którzy obserwują właśnie ten kanał, więc doskonale pamiętają czasy kaset. Ja też jestem z tych lat, które. Przeżyły dosłownie wszystko. Od y, jeszcze takich szpulowych, pamiętam je, tych y, magnetofonów, y, później właśnie kasety, y, płyty CD, MP3, MP4, to wszystko po prostu przeżyłam. Ale z moja młodość to były właśnie kasety. Słuchanie kaset, nagrywanie, czy to swojego śpiewu, czy audycji radiowych właśnie na kasety. I dlatego tak wspominkowo, sentymentalnie postanowiłam stworzyć paletę, która pasuje dla każdego z takim małym twistem. Bardzo dużo propozycji makijażu bo aż 8 wrzuciłam do filmu z tą paletą właśnie na pierwszym moim kanale. Dam wam linka w opisie pod spodem. A dzisiaj stworzę dla was taki makijaż bardzo, bardzo retro. Nie będą to lata 80., 90., nie takie retro, tylko mówimy tutaj Raczej o latach 40., -tych, 50. -tych. Wiem, że moja stylizacja nie jest do tego odpowiednia, ale dzisiaj jest miliard stopni, więc e, wybaczcie mi ten neglisz tutaj. Wiem, że nie jest w klimacie tego kanału, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Lampy robią swoje. Dobrze. To co? Zaczynamy, chociaż najpierw Wam pokażę, jak to wygląda tutaj w środku. Nawet wcześniej nie zauważyłam, że jednej lampy nie odpaliłam. Słuchajcie, więc teraz mamy jaśniej i wszystko będzie lepiej widoczne. Oto paleta mixtape, składanka dla Was, stworzona z miłości, do Was, do muzyki. Tak się prezentuje środek. To pisałam odręcznie, jest to wydruk, ale jest to moje pismo. Nie pytajcie, ile razy to pisałam, żeby wyglądało ładnie. I tak jakby brudno w zeszycie gdzieś tam szkolnym. Taka właśnie karteczka dla Was. No i same cienie. Mamy tutaj sporo matów, pięć turbobłysków, które wyglądają dosyć podobnie w palecie, natomiast na skórze wyglądają zupełnie inaczej. To są przepiękne błyski, każdy jest. Inny, tutaj Wam wrzucę właśnie słoczyki. Zobaczcie, jak one się prezentują, prawda? Zupełnie inaczej. No i maty. Maty, które są bardzo uniwersalne. Oczywiście, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o mojej koncepcji, o tym wszystkim, to zapraszam Was na ten kanał na pierwszym kanale, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Tylko tak w skrócie. Jeżeli nie wiecie, jak dobrać kolory, to tutaj jest ułatwienie dla Was. Trójeczki. Trójeczki, które idealnie do siebie pasują. Czwóreczki, które idealnie do siebie pasują. Ostatni rząd jest takim mocnym twistem. E, mamy. Taki ekstremalny błysk, bardziej srebrny, mamy taką miedź bardzo, bardzo mocną i czerwień. I nie traktujcie tej czerwieni tak dosłownie. Ona nie musi lądować na powiece sama w sobie, tylko dzięki niej możecie tworzyć inne kolory. Na przykład po, połączyć na powietrze ten taki musztardowy kolor z czerwienią, i już mamy piękny pomarańcz, albo stworzyć bordo, mieszając brąz. Czy jaśniejszy brąz, właśnie z czerwienia, i mamy kolor taki bordowy, więc tutaj bawimy się. To jest akcent kolorystyczny, który pięknie podkreśla większość tęczówek w zasadzie to każdą tęczówkę. I to jest świetny twist kolorystyczny, tak samo jak właśnie ten taki żółtawy kolor, który jest przytłumiony i tak mocno nawiązuje do lat 90. Tutaj po prostu jest wszystko, czym możecie się bawić, więc nie obawiajcie się tego rec. To jest bardzo ważny przycisk. To był zawsze bardzo ważny przycisk, żeby nagręcić coś fajnego nagrać. No i piękne błyski, więc mam nadzieję, że Wam się paleta spodoba. A ja już nie gadam dłużej, bo nakręciłam cały film o tej palecie. Będzie jeszcze. Vlog już jest vlog Vlog z tego jak wyglądały Emocje, premiera, jak to wszystko Przebiegało, ile było przy tym pracy Więc wszystkie linki wam zostawiam w opisie Pod spodem, a ja po prostu przychodzę do roboty Na powiece mam korektor Go sobie rozpracuję delikatnie jeszcze tońka warstwa korektora U mnie to wystarcza Słuchajcie, cienie możecie Nakładać i na korektor i na bazę Na sucho powiekę To ja nigdy cieni nie polecam nakładać tym bardziej intensywnych, bo one jednak mogą mimo wszystko, jeżeli mamy słabą skórę, zmęczoną skórę, czy jesteśmy bardzo długo w makijażu, lekko zabarwić powiekę, więc jeżeli nakładacie super ciemne cienie, dobrze jest zawsze zabezpieczyć powiekę bazą jakąkolwiek, nawet tym korektorem, czy przypudrowanym korektorem. Ja mam korektor, jest tyci, tyci przypudrowany, pudrując przy okazji okolice pod okiem. No i przechodzimy. Ja sobie wezmę drugą moją paletę, która jest już mocno, mocno zużyta przeze mnie. Ona już nie wygląda tak pięknie. Nie jest tak reprezentacyjna. I jakiś duży pędzelek. Dobra, niech będzie ten. Pierwszy lepszy złapałam. Ten jest z Sephory. Niestety nie jest już raczej produkowany. Jest naprawdę stary. No i teraz wam pokażę, który cień będę nakładać wake up. albo nie zacznijmy od relax relax to taki bardzo przejściowy kolor, bezpieczny cielisty, on się idealnie nadaje tutaj w załamanie powieki jest bardzo cielisty, nie jest ani za ciepły ani za chłodny i można budować nim Kolor, intensywność. Ja nakładam go niewiele, bo nie chcę tak super mocno podkreślać załabania powieki. Ale jeżeli bym tutaj dołożyła drugą warstwę, to jak najbardziej będzie wzmocniony efekt. I pamiętajcie, że pędzelek do tych cieni wystarczy dosłownie przyłożyć. Nie musicie robić szuruburu, one są tak mocno napigmentowane, że takim szuruburu zrobicie krzywdę i cieniom i sobie, bo prawdopodobnie one się osypią, bo tak dużo ich wpadnie pomiędzy włosie więc wystarczy pędzelek przyłożyć spokojnie można te cienie dokładać, dokładać one dzięki temu są super wydajne więc taka uwaga dla was dla osób, które dopiero zaczynają z makijażem, bo te, które już się bawią długo i uwielbiają kosmetyki to już inaczej podchodzą do testu na dole też nakładam ten sam kolor, żeby po prostu zabezpieczyć oczko. Zobaczcie, już bardzo ładnie wygląda. No i teraz kolor wake up, czyli ten jaśniutki kolor. To jest taki bardzo, bardzo, bardzo jasny beż. O, wybaczcie. Spójrzcie na to. Tym samym pędzelkiem nakładam. Wewnętrzny kącik, rozświetlam go całego i nakładam praktycznie na całą powiekę ruchomą. Najwięcej tutaj w kąciku wewnętrznym, i blenduję sobie na ten pierwszy cień, który nałożyłam, i robi nam się taka jasna powieka, ale nie jest taka totalnie rozbielona. Tutaj, jednak, w tym załamaniu powieki, to światło tak pada. Dzięki temu pierwszemu odcieniowi, który był nałożony tutaj wklepuję sam kącik wewnętrzny dokładam, dokładam, zobaczcie jak się wzmacnia i rozjaśnia, a później przekładam ten cień dalej kącik wewnętrzny na dolnej powiece, ciach, ciach dobrze, będzie to naprawdę makijaż bardzo prosty Złapię teraz za pędzelek. Przepiękny jest. Jest to nowość. Pędzelek firmy Affect i te pędzle stworzyła Karolina Matraszek przy współpracy z nimi. Ten to jest KM07KM, czyli Karolina Matraszek. Przepiękny jest. Bardzo, bardzo malutki. I ten. Um, ten pędzelek posłuży mi do namalowania takiej kreski, tak jakby m, cienia rzucanego przez moje rzęsy. Rakiu. Ten kolorek jest do tego idealny. I nakładam go przy linii rzęs. Czy co zrobię z niego praktycznie eyeliner, więc moczem giełką do makijażu. Pędzelek może to być woda. Wkładam w cień. Ważne jest, aby przełożyć go na rękę, bo on jest super mocny. I tym pędzelkiem rysuję kreskę, taką rozmytą kreskę z wzdłuż linii rzęs. Dokładam. Zostawiam na dłoni. Ten cień jest świetny do przyciemniania makijażu. Właśnie, chociażby w kąciku zewnętrznym. Jak już czuję, że pędzelek jest suchy, to delikatnie rozmywam krawędź tego makijażu, tej kreski. I tak samo tutaj z przodu robię takie rozmycie. O, dobrze, znowu moczę pędzelek. Nakładam cień, zostawiam nadmiar. I przechodzę do rysowania kreski, do wyciągania. Eyelinera, zobaczcie. i zobaczcie, jakie kreski szybciutko można wykonać. Nie są czarne, są bardzo ciemne, brązowe, ale już robią robotę. Teraz ten sam pędzelek, który jest już prawie rzeczysty, wkładam w odcień polski. Mamy tutaj pawzowanko, zostawiam nadmiar na dłoni, i przechodzę na dolną powiekę. Nawet w takiej lekkiej odległości od rzęs nakładam ten cień tak go rozmazując. Zobaczcie, tutaj jest rozmycie pod tę czuweczkę, tutaj troszkę więcej w kąciku zewnętrznym i wybaczcie za to odgłosy mam balkon otwarty, bo jest bardzo gorąco i koty tam sobie siedzą, więc... Nie będę im zamykać, ale może, może być głośno. I tutaj tym pędzelkiem rysuję sobie taką linię w dół. Robi się taki dziubek tutaj, zobaczcie. Więc rysuję taką troszkę kreseczkę w dół, rozblendowaną. I to jest taki cień. Cień rzucany przez rzęsy. To jest trik, który stosowała Marilyn Monroe. Jest po prostu rewelacyjny tak jak wam obiecałam, będzie, będzie dokładny makijaż Marilyn Monroe, będzie odwzorowanie z jej historią wszystko będzie, tylko proszę was troszeczkę o czas, dużo się dzieje jest mi naprawdę ciężko zrealizować moje wszystkie pomysły, chyba, że ktoś magicznym sposobem przedłuży mi dobę, byłabym bardzo wdzięczna dobrze i oczko jest praktycznie gotowe co tutaj bym zrobiła? jasną linię wodną, mam tutaj kres, kredkę z Melbelin Gigi Hadid, to jest jakaś starsza już edycja, czy ja coś tutaj namaluję? tak jasna linia wodna i zaraz będziemy tuszować Dzięki temu oczy są większe i takie bardzo romantyczne. Dobra, drugie oczko, i przechodzę do Was wytuszować rzęsy. I zobaczymy, jaki efekt daje taki bardzo prosty makijaż. A rzęsy są zawsze kropką na i. Jeżeli obawiacie się, że takie linie Wam zamkną maksymalnie Wasze oczy, bo zawsze mocniejsze linie zamykają oko, dlatego nie robi się tylko czarnej linii wodnej, tylko czarny cień rozprowadza się w dół, robi się takie blendowanie w dół, wtedy oko wydaje się większe, a nie zamyka się go. I coś Wam tutaj nie wyjdzie, to wróćcie sobie do tego cienia Relax i pędzelkiem rozblendujcie tutaj dół, czyli mniej więcej takimi ruchami. To będzie wszystko rozblendowane i bez ryzyka, że będą to linie zbyt mocne. O, wtedy sobie blendujecie i już jest czyściotka. No dobrze, jeszcze coś bym tutaj dodała. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej wyciągnąć spojrzenie, cień Relax, czyli ten pierwszy, i jeszcze tutaj do tej kreski go dokładam, w załamanie i wyprowadzam go dalej w ten sposób. Delikatny akcent, a dużo potrafi zmienić. Tutaj zrobiły się takie lekko lata 60 nawet. Proszę bardzo. No i tusz. Czy ja sobie jakiś tusz tutaj zabrałam? Nie, oczywiście, że nie. Chyba, że coś znajdę tutaj. O, już mam. Tusz szlanką. I na waszych oczach tuszuję swoje rzęsy. Mocno, mocno. Sądzę, że dwie, trzy warstwy tutaj tuszu nałożę. Ale już to wygląda ładnie. Na ustach mam, słuchajcie, trzy konturówki. Z glam w różnych odcieniach naturalnych: ciemna, troszkę jaśniejsza i najjaśniejsza. I błyszczyk z maka. Więc tutaj naprawdę ciężko jest powiedzieć, jaka to jest pomadka, bo tutaj jest po prostu dużo produktów do ust. I technika robienia takiego ombre i powiększania ust makijażem. Powiększania, czyli cieniowania. Tutaj ciemniej, tutaj ciemniej, środek jasny. I błysk również na środku. Um, wtedy wydają się takie pełne i soczyste. I proszę bardzo, tak się prezentuje ten makijaż. Moją nową paletą Mixtape w stylu retro, takim retro, który pasuje do tego kanału, jeżeli chcecie zobaczyć więcej propozycji, to tak jak wspominałam zapraszam Was serdecznie na mój pierwszy kanał, na film o palecie bo tam jest aż 8 propozycji wrzucam też um, takie mini tutoriale na moim również pierwszym Instagramie Karolina Ziętek jeżeli będziecie chcieli wrócić bezpośrednio do jednego, jednego po prostu tutorialu, a nie przewijać całego filmu, to tam to wszystko również znajdziecie i to tyle z mojej strony szybki film, mam nadzieję, że treściwy na temat z makijażem wykonanym moją nową paletą Mixtape, mam nadzieję, że wam się podoba. Dajcie znać, co o niej myślicie. No to tyle z mojej strony. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa. pa!